Idź się trochę wybiegaj.
Cześć!
Cześć.
A gdzie pieska zgubiłeś?
A biega po lesie.
A ty nie powinieneś go na smyczy prowadzić?
A wiesz, jak jest.
A co jak za sarną poleci i nie będziesz mógł jej przywołać?
To jest grzeczny pies, zawsze jak wołam, to wraca. No zobacz. Julie!
No i co teraz?
Ojej. Julie! Julie! No nigdzie jej nie ma.
Pies biegający swobodnie po lesie może natrafić na taką oto norę borsuka. Zwabiony ciekawym zapachem potrafi wejść do środka, gdzie niekiedy borsuk jest w stanie zawalić cały tunel na jego głowę, grzebiąc go żywcem. Niektóre ptaki składają jaja w gniazdach na ziemi. Luźno biegający pies nie oprze się takiemu smakołykowi. Nawet jeżeli pies nie dogoni sarny, ta może paść z wycieńczenia lub wpaść pod samochód. Domowy pies ma niewielkie szanse w starciu z dorosłym dzikiem. W panicznej ucieczce może chcieć schronić się za właścicielem, co naraża go na niebezpieczeństwo szarży dzika. Psie odchody stanowią informację zapachową dla zwierząt. W lesie jest nowy drapieżnik znaczący swój teren. Dla zwierząt typu sarny, lisy czy borsuki jest to bardzo stresujący sygnał. Pamiętajmy, aby w lesie zawsze prowadzić psa na smyczy, dla jego własnego bezpieczeństwa i dla spokoju zwierząt leśnych. Warto przed spacerem upewnić się, czy las, do którego idziemy z naszym psem, nie jest rezerwatem, do którego nie można wprowadzać żadnych zwierząt. Życzymy Państwu bezpiecznych i udanych spacerów po warszawskich lasach.